Gruby się poci przed monitorem. Mało tego, on dalej smrodzi. A ty myślisz, dlaczego on ma kurwa drzwi balkonowe otwarte na streamie cały czas? No co, nie ma?
Przepraszam, przepraszam, zamknięte mam.
Ty, no wejdziesz do grubego na live'a, to na każdym live'ie ma kurwa drzwi od balkonu otwarte na oścież.
Zamknięte mam, przepraszam.
I widać tą lampę z tyłu, co jest.
Nie kłam, kurwa, nie kłam.
Ale myślisz czemu? No smród wietrzy, nie? Ale...
Mianowicie chodzi mi, że na streamach przede wszystkim nie będzie przeklinania, nie będzie wyzywania, nie będzie jakichś takich głupich rzeczy, tak? Na pewno nie będzie picia alkoholu na streamie.
Nie.
Zamknij pizdę, kurwa, obstając, kurwa, Gargamel jeb.
Sklej kurwa ten nos dziurawy twój kurwa, pecie jebany.
Chłopie, ty masz, kurwa, kino, kurwa, jak, kurwa, Pinokio, pedale.
Dobra, ściągaj czapkę, bo kurwa deszcz chyba nie spadnie, kurwa.
Pedale jebane.
Śmieciu, pedale mówisz.
Pedale, kozojebco pierdolony, wyglądasz jak cwel, jakbyś, jak pedofil jebany, pedale i tym nosem to, kurwo, nie jedną dupę żeś, kurwo.
Pedale jebany, kurwa. Możesz mi kurwa zajrzeć do majtek.
Jedną dupę wąchałeś, pedale, tym swoim wielkim kinolem.
Możesz mi zajrzeć do majtek, kurwa.
Możesz mi lachę opierdolić, kozojebco pierdolony, z ryja wyglądasz, z ryja mi wyglądasz na pedofila, pedale.
Rozumiesz? Opierdolić. Dobrze.
To zamknij tą pij.
A ty mi z ryja wyglądasz jak wycieraczka do podłogi.
A ty wyglądasz jak cwel i możesz mi, kurwo, dupę wylizać, pedale, a ulizany, a obcięty jesteś, kurwo, na...
A ty wyglądasz jak dupa osrana mojego kota, kurwa, cwelu.
Ale fejkowych donate'ów, kurwa, z ręką na sercu wam powiem, na zdrowie moje, na zdrowie moich wszystkich. Ja kurwa nigdy nie fejkowałem. Wszystkie pieniądze, które były na streamie, były kurwa realne, prawdziwe. Nie było nic oszukane, nic.
Ksys chyba jednak nie hahaha 110 zł.
Ja pierdolę. Peter, walcz.
Peter, walcz.
Peter Parker okej, pora to zakończyć ks dobra zabawa d ale król jest tylko 1 d 300 zł.
Podkręcała Petera na donaty. No pewnie, że tak. No a czemu by nie? No podkręcała, no i co? No i to jest takie dziwne, tak?
No i co? Dziwne? Dziwne jest?
Ech, kurwa ludzie, ja...
Dziwne jest? Kurwa, no to jest dziwne, że Sandra podkręcała, kurwa. Nie no, ja do tego 5 razy muszę wrócić jeszcze, no.
Co w tym dziwnego, bo ja nie rozumiem.
<laughs> Tak jest.
No jest zabawa, tak? Piotruś się bawi.
Jest zabawa, słuchajcie, jest zabawa. Okradamy ludzi z pieniędzmi, z pieniędzy, z dziewczyną. Jest zabawa. Jest zabawa i chuj.
Mało tego, on dalej smrodzi.
Mało tego, on dalej smrodzi.
1, 2, 3.